Siemaneczko, witam was w ten jakże cudowny piąteczek, piątek, piąteczek, piątunio. Cudowny i piękny, ponieważ na początku chcę wam pokazać, co się na serwerze zmieniło. Powstała taka wielka wieża, która na razie wam nie powiem, gdzie prowadzi. Zacząłem budowę drugiego, nieco większego i solidniejszego statku. Jeszcze nieskończona. Zrobiłem przesmyk, przez które będą przepływać te statki. To znaczy, no nie przepływać, ale wiecie, o co chodzi. Poprawiłem trochę ten, co ostatnio budowałem. Ale to nie wszystko. Próbowałem także nagrać wczoraj. Próbowałem nagrać dwa odcinki, jednak jeden nie wyszedł, ponieważ no coś się stało złego. Telefon mi siadł. Nagranie było niedokończone, więc go nie wypuściłem. Był to taki kontrastowy domek. Taki, o, ładny. Ale cóż, dobra, ja się polecę przespać i już wam mówię, co będziemy robić w dzisiejszym odcinku. Oczywiście nie tylko w tym, bo będzie ta budowa przedzielona na dwa odcinki. Po pierwsze, wpadłem na taki pomysł, że no kurna, nie mam co budować, wymyślisz coś na pewno. Wiecie co? Wymyśliłem. Dzisiaj będziemy budować samolot. Dobrze słyszycie? Samolot. Dobra, musimy jakoś zacząć w ogóle budować. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Hop, hop. I teraz co nam jest potrzebne? Bloki. Na pewno z betonu. Taki. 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 I taki. Hop, hop. Hop, hop. Hop, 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 hop. Tak w ogóle cieszę się, że tyle piszę. No nie piszecie za dużo, ale cieszą mnie te komentarze, które w ogóle są. Spodziewałem się mniejszego wypału po tym filmiku, w którym tylko gadam. Ale jak widać się myliłem.
Hopa, hopa. Hop, hop. Jeszcze tak i dobra. Mamy już spód, na którym będziemy działać. Hopa, hop, hop. Nie będzie on chyba za duży. Nie wiem, czy go będzie w ogóle z ziemi widać. Tak. Tak. Dobra. Tak, tak, tak. Tak. Tak, tak, tak. Postaram się mówić byle co. Bo wiem, że to trochę dziwnie, jak się w ogóle nie odzywam na odcinkach. I to mnie też trochę dziwi, że w ogóle jeszcze subskrybujecie ten kanał. Ale subskrybujcie. Bo to fajne, że mnie subskrybujecie. Dzięki wielkie za to. Jakoś tak? No, chyba tak. Jak tu... Mam niemały dylemat. Po pierwsze... Ojej. Jestem odwrócony trochę i... No właśnie. A totalnie z innej beczki. Nie wiem, kiedy zacznę z innymi nagrywać, na przykład z Pexmekiem lub z kimś innym. Ale nie mówię, że takich odcinków nie będzie. Będą na 100%, może nawet na 200 albo 500. Dlatego, że tak nagrywać samemu i ciągle kreatywa, na którym tylko buduję, to trochę głupio. Kolejna sprawa. Dzięki za łapki i za suby. Bardzo mnie to cieszy. Lecz chciałbym, żeby ich było więcej. Nie marzę o jakiejś na początku dużej liczbie, bo dopiero co zacząłem nagrywać, a 3 suby na start. <laughs> Dobrze buduję? Chyba tak.
Hop, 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 hop. I... Aha. Możecie o mnie pytać, co tam chcecie. Odpowiem to. Czytam zawsze komentarze. I na razie mi to dobrze idzie, bo jest ich dosyć mało. Jednak ucieszyłbym się, jakbym dostał więcej komentarzy. Co by tu jeszcze powiedzieć? No. Nie wiem nawet co mówić. Trochę się tak nie przygotowałem do tego odcinka. Jest piątek po południu. To pewnie będzie Boeing 838, tak. Tak się będzie nazywał. Nie wiem, czy taki istnieje. Ale tak, taką będzie nosił nazwę. Nie, chyba jest taki Boeing. To nie są te, co się rozbijały? <laughs> Tak, był taki. Chyba. Ale mnie pamięć nie zawodzi. A często to robi. Zwłaszcza na pracach klasowych z historii. Co jeszcze chciałbym powiedzieć? No, nie mam zbytnio dużo do gadania. Nie. Ej, to nie to. Przepraszam. Hop, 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 hop. Nie, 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 nie. Dobrze buduję. Hop, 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 hop. Ona by tak chciała drapić kruka z mega bokiem, co to za dziwucha. Sorry, ponosi mnie, jest piątek. Weekend się zaczyna i mam głupawkę. Ojejej. Chcę jeszcze was zapytać, czy wy także gracie Minecrafta? Czy moje odcinki wam się przydają? Nie przydają? Wątpię, żeby się <laughs> przydawały, bo są takie niepotrzebne do życia. Prosto mówiąc. Ale subskrybujcie je, lajkujcie. Będzie ich więcej niepotrzebnych odcinków do życia.
Ej. Jeśli myślicie, że to budowanie tego podwozia? Samolotu jest męczące i trudne, po pierwsze macie rację, a po drugie budowanie jego dachu będzie jeszcze gorsze. Chociaż nie wiem, nie wiem. Za odgłosy jest przeciąg i walą okna. A muszę się śpieszyć, bo jak zwykle nie mam czasu. Wiem, że jest piąteczek. Ale no, chciałbym sobie co innego porobić, poglądać jakieś filmy czy coś. Powymyślać nowe projekty. Będę się starał, żeby odcinków było coraz więcej. Jednak nie gwarantuję, nie obiecuję. Jakby co, w samolocie nie będzie chyba miejsc dla pasażerów. Chociaż? Hop, hop. Czy tak to? Nie, dobrze buduję. To ja znowu się zagapiłem. Znowu przestałem gadać. No już nie wiem, co powiedzieć. I co jest? Aha. Dobra. Tak to jest. Jak buduję i chcę zacząć gadkę. Nie, jednak w tym samolocie. A może i go na odcinku skończę nawet? Fajnie by nawet było. Jak myślicie, skończę go? Tylko nie przewijajcie do tyłu. Zastopujcie teraz i napiszcie w komentarzu, czy go skończę w tym odcinku. Nie wiem, jak sprawdzić, czy nie zastopowaliście, ale <laughs> nie zastopujcie. Znaczy, zastopujcie.
Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Jaki on w ogóle jest grubości? Według mnie spoko. Takie powinni produkować Boeingi. A nie. Robią jakieś, co się psują, rozwalają. To. Aha, okej. Minecraft jest tak cichutko, a tylko jak rozwalam szkło, jest tak głośno. A nie, przewiduję, że na jego pokładzie będą się respić potwory. Ej, nie mogę tak zrobić. Dobra, hop, jednak muszę. Hop, hop. Hop. Ej no. Głupia wełna. Ilu was tu? Idź se. Nie, wiem, jak to zrobić. <laughs> Przeszkadzają tylko. Głupki. To są Steve'y bez rozumu. Po prostu. Dobra. Idź se stąd. Myślisz, że cię tu chcę, potrzebuję? No, spadaj. Siną dal. Życzę powodzenia w ginieniu. Ej. Dobra. Przód będzie trochę dziwny, ale jednak trochę za mały będzie na Boeinga. Ale Hop, hop, hop. Dobra, hop. O, i teraz hop, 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 hop. O, tak, tak. Czyli, że o. O, jest dobrze. Hopa, hopa. No jeszcze kolejny, no. Ilu ich tam będzie? Wiedźma. Cudownie. Według mnie spoko. Dobra, teraz trzeba się opuścić. I zrobić takie coś. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop. Hop. Ups. Sorki. No i jeszcze to tu jest. Już nie ma. Hop, hop. Ej, jak to było? Aha. Ej, aha, dobra. Czy ja muszę niszczyć coś, co już zbudowałem? Jest git. Nie! Za długi bym miał skrzydła. Jeszcze się opuszczę. Op. Op, op.
Hop, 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 hop. I z drugiej strony. Hop, no i hop, hop. Ej, hop. Dobra, już wiem, jak budować, tylko na ile to było. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem, ten najkrótszy. I ty spadaj. Z siebie. Wszystko niszczysz. 3, 4, 5, 6, 7. W sumie mogłem ją raz uderzyć. No jeszcze się ze mnie śmieje. Baba głupia. Ty... Tadam! Oj, jednak nie tadam. Sorry, przedwcześnie. Tadam! Tadam, dam, dam, tadam! Da, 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 tadam! Jeszcze kolejny pająk, co? Wiemy jeszcze, co zrobić. O. O. Trochę wygląda jak nie wiem co. O. O. Jest równo, jest równo, no. Zobaczmy, czy go w ogóle z ziemi widać. Trochę. Ej, wznosić się tak wysoko teraz. Koszmar. Dobra. Zrobione. Ej. A, w tą stronę. Już myślałem, że mi wioska zniknęła. Wioska, miasto. I bezy to sam. Hopia. Dobrze, na tym możemy dzisiaj kończyć. A, jeszcze wam pokażę, co w tym statku zrobiłem.
Zrobiłem tak trochę upiększyłem. I tutaj skrzynki, puste skrzynki. I jeszcze muszę zrobić coś, o czymś zapomniałem. Nie. Na seriach z półpłytek będę, dobra. Nie. Ej, co jest? Ja coś źle buduję? No. No nie, mam inny pomysł. O! Oj, proszę bardzo, no. Okej. Na dzisiaj to koniec. Dajcie łapka, suba, ci, którzy jeszcze tego nie robią. Ten czerwony przycisk to sub. Cień jego jest. O ja, ale fajnie. Nie omijajcie innych odcinków, a żeby tego nie robić, to trzeba kliknąć dzwoneczek. Tak, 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 klikajcie dzwona. On jest dobry. Dla was. Mi nic raczej nie daje, przynajmniej mi o tym nie wiadomo. A, chciałbym wam jeszcze coś pokazać. A, tutaj takie akwarium. Tym domem niezbyt się popisałem, ponieważ miał być fajny, a z dachu krople lawy. No tutaj to jest superancki, no. Akwarium, wody widać, rybki, które nie pływają. Dobra. Na tym dziś koniec. Jeszcze tu może coś porobię, ale nie jestem pewny. Zostawcie lajka, suba, dzwoneczek. Piszcie komentarze. Ja je chętnie czytam, chętnie daję serduszka. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.